Cześć, dzień dobry. Witam Was w piątek trzynastego. Wiecie pewnie, że jest taki dzień. E, ale dajcie znać, czy lubicie ten dzień, czy w ogóle nie zwracacie na to uwagi, czy wierzycie w takie rzeczy, że to dobrze, niedobrze. Ja mam nadzieję, że to będzie dobry dzień, w ogóle to jest piątek, więc zaraz jest weekend, więc musi być super. A na sobie, słuchajcie, mam taką bluzę z Femi Pleasure. Ten sklep się teraz nazywa chyba Femi Stores albo Femi Stories. Mm, i, I tego wzoru już na pewno nie ma, ale na pewno są inne, bo oni cały czas robią właśnie takie łączone bluzy, że trochę tutaj właśnie takiego materiału bawełnianego, a potem jest jakiś, jakiś wzór. Ja mam jeszcze drugą taką w liście, kiedyś kupiłam taką piękną w góry, jeziora, ale niestety się zmechaciła, więc to nie był najlepszy model, ale ogólnie mają bardzo fajne rzeczy. Także ja się już wyszykowałam, tak jak widzicie, dzisiaj luźny dzień, to znaczy luźny w ubraniu, bo wcale nie będzie taki luźny, trochę muszę się spiąć i trochę mam nadzieję, że po prostu będzie dobrze, bo, bo musi być i tyle. Także idziemy otwierać kalendarz, bo to od rana mnie ostatnio najbardziej cieszy. <laughs> No to dzisiaj trzynasty. Gdzie my to mamy? O, tutaj. O. Ej. Płyn micelarny czy jakiś? Tak. Płyn micelarny. No spoko. Wiecie, na wyjazd taka fajna mała butelka akurat będzie, będzie dobra. On jest odkręcany, więc jakby co będę mogła sobie przelać w tę butelkę jakieś inne, więc no jest okej. Jest okej, chociaż wiecie, wolałabym jakiś krem C C, jakieś inne rzeczy. Użyłam w ogóle wczoraj kremu do rąk. E, tego właśnie, co tutaj jest, tego. I powiem wam, że on jest naprawdę bardzo fajny, bardzo ładnie nawilża. Nie wiem, czy to się wyostrzy. Może go tutaj postawię, o. E, tak, i bardzo ładnie nawilża, on nie ma zapachu. W ogóle te kosme-, ten kosmetyk akurat jest, co tutaj było napisane, tak, sto procent vegan. Także ta marka mnie coraz bardziej zaskakuje. No dobra, to ja uciekam i widzimy się później. W ramach takiego świątecznego prezentownika, ponieważ nie nagrywałam wam pomysłów na święta, chciałam wam pokazać coś, co do mnie przyszło ostatnio i opowiedzieć o zniżce, która teraz obowiązuje, bo na stronie Daniela Wellingtona, y, przy zakupie dwóch produktów macie dwadzieścia procent, y, taniej. I do tego jeszcze, słuchajcie, jak wpiszecie hasło, kod rabatowy, mm, Samson, to macie dodatkowe piętnaście procent. I to piętnaście procent właśnie łączy się z ofertami promocyjnymi, więc, y, no, ja Was zachęcam, bo jeśli na przykład szukacie czegoś na prezent, czy to dla mężczyzny, czy dla kobiety, to uważam, że warto się zainteresować. Em, a jeśli na przykład sami marzyliście o czymś, chcieliście sobie coś kupić i zawsze tak zwlekaliście, to też myślę, że to jest fajny moment, bo tak jak mówię, Te promocje łączą się, także w sumie to jest trzydzieści pięć procent. Uważam, że warto na produkty, które tylko chcecie i wybierzecie ze strony, tylko muszą być minimum dwa. Moje hasło działa do końca roku, a ta promocja na dwa produkty jest do siódmego stycznia. Także ja Wam wszystko podlinkuję na dole. A jeszcze teraz przy zamówieniu, słuchajcie, gratis do każdego właśnie takiego zamówienia dostajecie świąteczne opakowanie. I to jest takie granatowe opakowanie z czerwoną wstążką. Ja go tutaj nie mam przy sobie, ale to wygląda bardzo elegancko i no w ogóle te rzeczy moim zdaniem wyglądają elegancko, wyglądają bardzo ładnie. One są takie skromne, proste, ale mm, robią wrażenie. Dlatego właśnie na przykład zostawiłam zegarek tutaj w tym opakowaniu, bo uważam, że on wygląda bardzo elegancko. Niestety mam wrażenie, że na żywo po prostu wygląda jeszcze lepiej, bo to opakowanie jest czarne. Wiecie, ja też lubię zegarki z czarną tarczą, dlatego też na taki się teraz zdecydowałam, ale wszystkie inne też wyglądają ładnie. To po prostu może też kwestia tego, że ja lubię biżuterię i lubię zegarki, ale uważam, że to po prostu wygląda bardzo ładnie, bo to jest unisex, czyli mogą nosić go kobiety i mężczyźni. Ta bransoleta wcale nie jest za duża, ten zegarek nie jest za ciężki, jest taki akurat, po prostu jest idealny moim zdaniem. Ja mam rozmiar trzydzieści sześć um, i ten, który tutaj mam, to również jest taki rozmiar. Ten, który tutaj mam, ma białą tarczę, tak jak widzicie. I dla mnie on jest taki po prostu bardziej delikatny. Lubię go nosić do takich delikatniejszych rzeczy, ale mimo tego, że wiecie, ma bransoletę, to jednak yy, wygląda tak solidnie, ale też nie ciężko. On u kobiet wygląda bardzo ładnie, tak samo u mężczyzn. Jeszcze można teraz właśnie wybrać rozmiar bransolety, więc uważam, że naprawdę prezentuje się bardzo ładnie. No i w tym opakowaniu jeszcze pięknie to wygląda. I tutaj właśnie jeszcze zamówiłam pierścionek, to jest złoty pierścionek z szarym, zamówiłam go teraz w innym rozmiarze, bo mam, ale taki większy. On też wygląda pięknie w tym opakowaniu, w ogóle ma piękną kolorystykę, bo to złoto to nie jest takie żółte złoto, jest naprawdę bardzo ładne, pięknie wygląda właśnie w tym połączeniu kolorystycznym. Bardzo właśnie mi się ono podoba i mimo tego, że ja złota nie lubię i nie noszę bardzo często, to jednak zdarza mi się, a ten pierścionek bardzo mi się podoba i komponuje się moim zdaniem też z innymi kolorami, więc mnie to nie przeszkadza, ale zobaczcie, wygląda bardzo ładnie. Nawet właśnie takie opakowanie, no mnie się bardzo podoba, bo te, ta biżuteria jest po prostu taka delikatna, jest bardzo kobieca, jest taka subtelna, ale pasuje do większości rzeczy też, ale też nie jest taka bardzo nijaka i nie, nie widziałam na przykład czegoś takiego gdzie indziej, więc uważam, że to też jest bardzo fajne. I zamówiłam jeszcze bransoletkę, taką srebrną, bo tego jeszcze nie miałam, a ja noszę dużo takich srebrnych bransoletek i mam dużo srebrnej biżuterii, więc myślę, że to będzie ładnie wyglądać. No i ponownie, ona jest po prostu delikatna, będzie super wyglądała z takim cienkim pierścionkiem, który też mam. No ale ona właśnie jest delikatna, więc mogę ją sobie założyć do moich pozostałych bransoletek i będzie wyglądać bardzo ładnie. Także to są wszystkie moje nowości. Ja Wam podlinkuję wszystko na dole, także jeżeli czegoś nie powiedziałam albo chcecie doczytać, to wszystkie linki, wszystko będzie opisane na dole.
There's a chill in the air, so crisp and so fresh that Frosty himself would be proud. There's a cheer everywhere for times drawing close when loved ones and friends gather round. It's a feeling of joy in every girl, every boy, knowing Santa soon will be here. It's the time, what a time, the most magical time of year. See the lights, how they glow on trees as it snows, as shoppers fill up every street. Faces full of surprise and such twinkling eyes on every child that
W Leroy całkiem fajne rzeczy. Jak tak mam czas się przyjrzeć, wiecie, że tu jest taki kalendarz adwentowy też? Możecie sobie kupić i powkładać w skarpetki różne rzeczy.
meet. It's the time we all know, no matter how young or old, we're magically filled up with cheer. It's the time, what a time, the most magical time of year. There'll be cookies and cakes and paper snowflakes and songs to be sung every day. There'll be ribbons and bows and a shiny red nose leading the man on his sleigh.
<laughs> Chyba już wiecie, gdzie jesteśmy. Hmm. Tutaj to można oszaleć.
On his sleigh. By the warmth of the fire, we'll sit and admire the stockings all filled up at last. Decorations of old glitter, silver and gold, bring back memories of the past. It's the time we all know that our love will always flow to the ones that we hold so dear. It's the time, what a time, and it's finally here, the most magical time of year. There'll be cookies and cakes and paper snowflakes and songs to be sung every day. There'll be ribbons and bows and a shiny red nose leading the man on his sleigh. By the warmth of the fire, we'll sit and admire the stockings all filled up at last. Decorations of all the glitter, silver and gold, bring back memories of the past. It's the time we all know that our love will always flow to the ones that we hold so dear. It's the time, what a time, and it's Finally here, the most magical time, the most magical time, the most magical time of the year.
Na na na, na na na. Come and hit the rhythm, alright. Gonna get you dancing all night. Oh, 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 I got it good, I can't stop. Oh no.
W Kiku są takie ozdoby.
Come on everybody, this is how we shake it up. We came here to party and we are gonna take it up. Wanna go for a ride, 'cause we're coming alive. Do you feel that feeling? No, no, no. From the floor to the ceiling. It's burning up and we don't stop. Do you feel that feeling? When they drop the music tonight, gonna give me just what I like. Oh, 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 we'll take it straight to the top. Yeah, yeah. Come on everybody, this is how we shake it up. We came here to party and we are gonna take it up. Wanna go for a ride, 'cause we're coming alive. Do you feel that feeling? No, no, no. From the floor to the ceiling. It's burning up and we don't stop. Do you feel that feeling? Do you feel that feeling? No, no, no. Oh, you better believe.
A tutaj <clears throat> różowe święta. <laughs> Jakby ktoś chciał.
Better believe it. Feel the love, can't get enough. Do you feel that feeling? And I feel it in my soul. My body's about to lose control. And I feel it in my bones. And I don't wanna let it go. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Feel that feeling. Na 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 na. Feel that feeling. Na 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 na. It's burning up and we don't stop. Do you feel that feeling? Feel that feeling. Na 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 na. Feel that.
Takie wielkie miśki. Taka fajna torba na na przykład brudne ubrania do łazienki. Takie można znaleźć w T K Maxie. A tu w Kiku.
Feel that feeling. Na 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 na. Feel that feeling. Na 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 na. Feel that feeling. Na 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 na.
You can't save it now, 'cause I'm gone. Yeah, you finally realize you're wrong. And it's too late now, you won't see everything you want me to be. And I'll make it all on my own. You'll be sat there watching alone. And the things you claim that I lack, you can't take it back, no. I've got so much left to say, but I'll take my words and walk away. I've got so much left to say, but I'll take my words and walk away. You bring it all back like you want me to pay, and your
Przyszłam do Pepco. Zobaczyć, co tutaj ciekawego.
eyes, they say I should take the blame. There's only so many sorries that a person can say before you took my words and walked away. Do you remember when you would hold onto dreams and my hand you let go of everything you had and held close?
Wszyscy chyba już mają to auto. <laughs> Brać czy nie brać? <laughs>
I should let you know that I'll make it all on my own. You'll be sat there watching alone. And all the things you claim that I lack, you can't take it back, no. I've got so much left to say.
Jakie słodkie. <laughs>
I'll take my words and walk away. I've got so much left to say, but I'll take my words and walk away. You bring it all back like you want me to pay, and your eyes, they say I should take the blame. There's only
Widzieliście już, co tam ciekawego w sklepach. Teraz Wam pokażę, co, na co się zdecydowałam, co kupiłam. Trochę takich dodatków, trochę już, tak jak widzicie, papier świąteczny, bo w ten papier będę w tym roku pakowała prezenty. Bardzo mi się spodobał, jest srebrny i myślę, że wszystkie będą ładnie wyglądać pod choinką. Do tego tu jest taki czerwony autobus, który bardzo kojarzy mi się z Londynem i wygląda pięknie, także wszystko się zgadza. <laughs> O, jest też budka. Piękny jest ten papier, naprawdę jestem bardzo zadowolona, więc papier. Kupiony to w Pepco. I tutaj z Pepco mam jeszcze kilka rzeczy. Kupiłam między innymi piżamę, bo ostatnio tego mi brakuje i stwierdziłam, że jak jestem, to wezmę sobie taką ciemną, z fajnym napisem. Nie wiem, dlaczego bardzo mi się kojarzy ta piżama z Victoria's Secret. Ona też, ktoś ma taką w takiej choinki czy coś i nie wiem. W każdym razie ta ma też o takie spodnie. Bardzo świąteczna.
sto procent bawełny, także piżama. I co my tu jeszcze mamy? Jeszcze skusiłam się na kilka rzeczy takich naprawdę świątecznych, ale jeszcze może kończąc um, pakowanie prezentów, to kupiłam, o, takie dwa zestawy. Tu jest wstążka i właśnie te gwiazdki, bo ja lubię te gwiazdki przyczepiać do prezentów. Akurat w tym roku jakieś takie małe mi się wydaje będą, więc nie potrzebuję takich wielkich gwiazdek. I do tego jeszcze kupiłam, żeby nie pisać na, na pudełku, bo ja zawsze pisałam po prostu imiona, dla kogo są prezenty, to w tym roku kupiłam takie kartki i one są z jednej, one mm, mają tutaj naklejkę jakby z drugiej strony i się je przykleja do prezentu i tutaj się je otwiera i zapisuje, dla kogo jest prezent, więc bardzo mi się spodobały te wzory, był jeden, jedyny taki, takie zabawne, pocieszne, bardzo mi się to też podoba, ten, to autko też jest takie czerwone, londyńskie, w ogóle fajne, tutaj pingwin, bardzo ładne, więc taki zestaw do pakowania prezentów, czyli już wszystko mam, już nic nie potrzebuję do takich rzeczy. Mm, kupiłam też, słuchajcie, skarpetki. Jakbym miała mało, <laughs> ale ostatnio faktycznie, e, nie wiem, czasami mam wrażenie, że po prostu nie mogę czegoś znaleźć i wszystkie ciemne mi się pokończyły na przykład, więc stwierdziłam, że tak, kupiłam sobie stopki, bo ja stopki na przykład noszę do, do botków, to wcale nie jest tak, że lato się kończy i przestaję korzystać z takich, z takich skarpetek, więc kupiłam sobie takie świąteczne, tak jak widzicie, no fajne są, takie świąteczne, wesołe, radosne, te są jedyne ciemne, ale stwierdziłam, że właśnie będą fajne do takich krótkich, krótkich butów. Tu mam takie w ciemnym kolorze, długie, te już będą pewnie bardziej do kozaków na przykład, czy do takich, no, dłuższych butów. Też są takie ładne, świąteczne kolory z gwiazdkami, fajne. No i te ostatnie to jest pingwin, ale słuchajcie, on tutaj, o, ma takie serduszka antypoślizgowe, ponieważ ja po domu, ja chodzę generalnie bez kapci, powiem Wam, chodzę po prostu na boso, więc przynajmniej nie będę się ślizgać. Myślę, że to jest super, naprawdę. No i też bardzo ładne są i takie mięciutkie, mięsiste. No, także zapas skarpetek mam. Co ja tutaj jeszcze pokupowałam? Tutaj to już mam takie e, bardzo przypadkowe rzeczy z różnych sklepów. Może zacznę od przedłużacza. Mhm. Bo to się zawsze przydaje. Kupiłam też taki sznurek. W ogóle mm, mam tutaj kilka ozdób też. Ten sznurek właśnie mam nadzieję, że przyda mi się do ozdób i zrobi mm, to, czego od niego wymagam. Kupiłam też trzy takie a la żurawiny właśnie, bo planuję jeszcze, jeszcze coś, żeby przystroić mieszkanie, także na próbę właśnie kupiłam o takie trzy w Leroy. One chyba były po pięć złotych. Także kupiłam trochę takiej żurawiny, kupiłam gumki Invisibobble, bo słuchajcie, ja nigdy nie gubiłam takich rzeczy, tak samo jak skarpetek, ale jednak zaczęło się i skarpetki mam nie do pary, i gumki pogubione, więc ja nie wiem, co się dzieje. Aha, i ostatnia rzecz to słuchajcie, e, śnieg w sprayu. Zachciało mi się trochę przypruszyć tę choinkę, więc stwierdziłam, że wypróbuję. I zobaczymy, jak to będzie. I to wszystko. To wszystko z moich zakupów. Także takie, o, takie świąteczne zakupy.
Na razie jakoś tak nie do końca wiedziałam, na co się zdecydować, więc na nic się nie zdecydowałam. Wiecie, jest tyle tego naprawdę, tyle rzeczy, że można kupić wszystko, a jak czegoś jest za dużo, to ja w ogóle rezygnuję. <laughs> Gubię się w tym i, i wcale to nie jest przyjemność, tylko dla mnie taki stres, że już nie wiem, co wybrać, więc wolę nic nie wybierać. Także o, takie, takie moje zakupy świąteczne. Zobaczymy, może jeszcze coś, mm, może jeszcze coś się uda, a jak nie w tym roku, to najwyżej w przyszłym, bo w sumie jeszcze będzie wyprzedaż po świętach na pewno tych rzeczy. Także jest szansa jeszcze, jeszcze coś kupić i wydać pieniądze.